Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się wykorzystaniem programu Fusion trzysta sześćdziesiąt do tego, aby właśnie we współpracy z Microsoft Surface i z jego tak naprawdę możliwościami, mam na myśli tutaj ekran dotykowy i rysik, będziemy chcieli stworzyć nic innego jak taki, albo w zasadzie ja będę chciał stworzyć nic innego jak mm, uchwyt na klucze, taki, który będziemy mogli później wydrukować na drukarce trzy D dostępnej w naszej szkole w ramach programu Laboratoria Przyszłości i po to, abyśmy mogli rzeczywiście tutaj zrobić coś fantastycznego, coś takiego unikatowego w naszej klasie. Więc zabieram się do, do pracy. Większość z rzeczy, które będę tutaj wykonywał, będę wykonywał przy pomocy rysika, więc Państwo też mogą wziąć rysik od Microsoft Surface w dłoń i przejść powolutku do pozycji, która się nazywa Create Sketch, czyli do rysunku płaskiego. I w rysunku płaskim teraz wybieramy sobie płaszczyznę, wokół której będziemy operowali. I ja sobie wybiorę płaszczyznę tą, która jest dokładnie w tym miejscu. Mam teraz układ taki linii osi X-ów i osi Y-ów, w którym punkt zerowy jest dokładnie umiejscowiony w tym miejscu. Ja będę chciał go przesunąć za pomocą rączki, która znajduje się tutaj do lewej strony i do tego będzie nam potrzebny tak naprawdę palec położony na Surface'ie, bo będzie nam wtedy bardziej wygodnie do tego, żeby właśnie wykonać tą operację, jaką jest przypisanie tej, czy też przeniesienie tej osi. Kolejną rzeczą, którą sobie zrobimy, to zrobimy sobie na początku widok od góry, więc przejdę sobie teraz z rysikiem w dłoni do sekcji Solid i w sekcji Solid wyrysuję sobie jakiś kształt, który będę, linię w zasadzie, którą będę mógł tutaj wyznaczyć jej jakąś określoną długość. Długość jest podana w milimetrach, więc ja sobie wybrałem, że taki uchwyt, który tutaj będzie, będzie miał wysokość, albo w zasadzie długość około czternastu centymetrów, czyli wpisuję sto czterdzieści milimetrów i linia na sto czterdzieści milimetrów już jest stworzona i teraz mój rysik będzie miał, przepraszam, cały czas mówię rysik, a chodzi mi tutaj o nic innego jak o tak naprawdę uchwyt, a mój uchwyt będzie miał około czterdziestu milimetrów, czyli czterech centymetrów. Tak będzie wyglądała podstawa mojego uchwytu. Teraz mogę zakończyć szkicowanie i po zakończeniu szkicowania przejść sobie do modułu trójwymiarowego i w module trójwymiarowym teraz będę wyciągał na określoną odległość ten mój cały obiekt, który tutaj został narysowany. Ja jeszcze sobie wybiorę przycisk Orbit, który znajduje się tutaj i znowu za pomocą ruchu ręką, o, czyli dotykam teraz ekranu na moim e, ekranu Surface'a i teraz będę mógł operować tutaj różnymi widokami. Mnie widok taki jak tutaj, teraz dwoma palcami rozsuwam sobie ekran, widok taki jak tutaj, jak najbardziej, jak najbardziej jest ok. Mógłbym jeszcze rączką pan, która znajduje się na dole, przenieść sobie trochę ten mój widoczek, o, żeby mieć widok taki jak tutaj, jest już perfekcyjnie. Znowu rysik w dłoń, wyciągam teraz za pomocą funkcji Extrude, wyciągam mój fragment tego mojego obiektu i wyciągam go na zadaną wysokość. Moja zadana wysokość będzie około piętnastu milimetrów, czyli półtora centymetra. Tak ona będzie wyglądała. Klikam na Enter, potwierdzam z mojej klawiatury i jeszcze mogę sobie podejrzeć, jak on będzie wyglądał od góry. Będzie właśnie wyglądał tak jak tutaj. Teraz na moim, tym moim obiekcie będę chciał narysować tutaj okrąg na tej płaszczyźnie, która w tej chwili jest widoczna i wystawić taki bolec, na którym zawisną klucze. A tutaj w tym miejscu będę chciał przygotować dwa otwory do tego, aby te otwory były takimi otworami, w których będę mógł zawiesić ten mój uchwyt, no bo możemy go przykleić na taśmę dwustronną, ale nie wiem, co Państwo będziecie trzymali, więc zróbmy takie otwory, w których po prostu będziemy mogli przywiercić go do ściany, a jeżeli nie będziecie chcieli przywiercać do ściany, to te dwa otwory po prostu pomińcie w tym całym naszym tutorialu. Więc przechodzę teraz do rysowania znowu na, na płasko, czyli Create Sketch, ale teraz nie wybieram jednej z tych żółtych ścianek, tylko wybieram płaszczyznę górną, którą mam dokładnie tutaj. I znowu przesuwam sobie za pomocą rączki, czyli przesuwam fizycznie dotykając palcem, tak aby widzieć go rzeczywiście na środku. Mój obiekt ma długość całkowitą sto czterdzieści milimetrów, więc ja będę chciał co dwadzieścia pięć milimetrów umieścić sobie moje, e, otwory. Tutaj będzie jeden otwór, dwadzieścia pięć milimetrów od tej krawędzi, czyli wyrysowałem linię, ustawiam się tutaj, tu też będzie dwadzieścia pięć milimetrów dla drugiego otworu, e, przepraszam, dla tego wieszaczka, natomiast tu gdzieś w połowie tej drogi, mniej więcej w tym miejscu, ja sobie tutaj postawię jeszcze taką linię pomocniczą, czyli pięćdziesiąt milimetrów będzie drugi otwór na uchwyt. Jeżeli nie będą Państwo robili otworów do tego, żeby przywiercić to do ściany, to tylko i wyłącznie będzie Państwa interesowała dokładnie ta przestrzeń, która znajduje się tutaj, czyli ta linia, którą tutaj mamy w odległości dwudziestu pięciu milimetrów.
Teraz stawiam pierwszy okrąg. Okrąg dokładnie będzie w tym punkcie, który w tej chwili tutaj wskazuję. Moi Państwo, dlaczego dokładnie tak zrobiłem, wykorzystując te linie pomocnicze? No po to przede wszystkim, żeby mieć wymiar. Ja za chwilkę te linie usunę, natomiast punkty, w których ustawię sobie okrąg, one mi tutaj pozostaną na zawsze. Mój okrąg będzie miał około, yy, dajmy na to czternastu, niech to będzie szesnaście milimetrów. Okrąg szesnaście milimetrów jest ok. Natomiast tutaj, jeżeli będziecie Państwo robili razem ze mną tą część, która jest związana z kołkowaniem, no to ja bym tutaj proponował, żeby średnica tego okręgu, a już sobie go tutaj wypiszę, żeby była na przykład sześć milimetrów. No bo taki kołek na sześć milimetrów średnicy na pewno Państwo gdzieś tutaj znajdą, więc najeżdżam kółeczkiem, wypisuję to sobie tutaj szóstkę. O, niechcący plusik nacisnąłem, więc muszę go zmienić na sześć milimetrów i już mam trzy otwory. Klikam na Finish Sketch. Przechodzę sobie momentalnie do widoku trójwymiarowego. W widoku trójwymiarowym mogę teraz zaznaczyć te obiekty, kliknąć na Delete z klawiatury po to, aby te linie pomocnicze były sobie stąd usunięte. I teraz będę chciał wyrzucić to do góry, czyli ten, ten okrąg pójdzie mi do góry, a te dwa okręgi pójdą mi tutaj w dół. Zaznaczam pierwszy z nich, klikam sobie na przycisk Extrude i za pomocą po prostu wyciągnięcia tej strzałki do góry proszę spojrzeć, jak ona wygląda intuicyjnie, czy to wykorzystując rękę, czy wykorzystując tak naprawdę rysik, możemy go sobie wyciągnąć na, w tym wypadku dwa i pół centymetra. Potwierdzam znaczkiem Enter. Na tą chwilę zniknęły mi oba obiekty, nic się tutaj nie dzieje, za chwilkę je odnajdziemy po to, aby można było sobie z nich korzystać, ale ja tutaj jeszcze będę chciał dorobić taki zaczep, żeby nie, albo w zasadzie rozszerzyć trochę tą wielkość tego naszego okręgu, tylko i wyłącznie po to, aby on gdzieś mi tutaj nie uciekał, czyli klucze, które będą powieszone, żeby miały tutaj taki stoper. Żeby to zrobić, wystarczy, że nacisnę na ten obiekt, który tutaj jest, wybiorę sobie za pomocą pisaka przycisk Extrude i podniosę go troszkę do góry, ale jednocześnie ruszając tą orbitą. Jeżeli będę ruszał ją w moim przypadku w prawą stronę, będzie ona się zmniejszała. Jeżeli będę ruszał w lewą stronę, to będzie ona się zwiększała, jeżeli chodzi o swoją średnicę. Ja gdzieś, powiedzmy, wezmę ją o tak na dwadzieścia stopni, wysokość pięć milimetrów, dwadzieścia stopni jest całkowicie ok. Klikam na OK tutaj w tym miejscu lub też mogę kliknąć na Enter z klawiatury i zobaczmy teraz, jak nasz uchwyt tutaj już się prezentuje. No, klucze na pewno nie wypadną, bo mamy tutaj stoper, więc teraz pozostaje nam zrobienie tych otworów, które były zaplanowane wcześniej. Jeżeli Państwo będą przypinali go na yy, taśmę dwustronną. Nie ma potrzeby robić tego następnego kroku. Natomiast kiedy tej taśmy dwustronnej Państwo nie będą używali, tylko będziecie chcieli przewiercić się i zamocować za pomocą kołków w ścianie, to właśnie jest ten moment, abyśmy przeszli do sekcji, która się nazywa szkic. I w sekcji, która się nazywa szkic, drugi szkic, który jest pod spodem, miał wcześniej zamknięte oczko. Musimy to zamknięte oczko otworzyć. Wtedy pokażą nam się elementy, które były stworzone na drugim szkicu, bo na pierwszym szkicu była tworzona podstawa, na drugim trzy okręgi. okręgi. Zaznaczam pierwszy okrąg, zaznaczam drugi okrąg i przechodzę teraz opcją Extrude w dół. Strzałeczkę przeciągam w dół tak, aby zaświeciło się na czerwono. Wykorzystajcie Państwo to, że macie możliwość dotknięcia ręką ekranu po to, aby go obrócić. Strzałeczka jest razem z tubą na czerwono przeciągnięta w dół, co oznacza, że tak naprawdę wydarzyło się tutaj to, że możemy sobie wykorzystać tą funkcję do tego, aby zrobić otwór. No i co robię dalej? Klikam na przycisk Enter. Przycisk Enter spowodował, że tutaj w tym miejscu, zobaczmy znowu, wykorzystując naszą, nasz obrót i ekran dotykowy, że możemy sobie rzeczywiście w tym miejscu obrócić i widzieć, co tutaj się nam fajnego wydarzyło, a stworzyły nam się dwa otwory do tego, aby wstawić tutaj sobie nic innego jak kołek. Ale ten kołek, który tutaj mamy, moglibyśmy jeszcze powalczyć tutaj z zaokrągleniem. Zaokrąglenie znajduje się w sekcji Modify. Jest to nic innego jak fillet. Fillet jest zaokrągleniem i mogę teraz zaznaczyć krawędź, która znajduje się tutaj, klikając nią i tą krawędź, którą tutaj zaznaczę. A teraz, jeżeli wezmę sobie, przeciągnę tą strzałeczkę w prawą stronę na określoną ym, szerokość, to zobaczcie, moi Państwo, co tutaj się stało. Stworzyły się takie niecki. Te niecki będą mi służyły do tego, aby wprowadzić tutaj nic innego jak, jak śrubę, łeb tej śruby, aby ona pięknie mi tutaj wystawała. Myślę, że dwa i pół milimetra będzie całkowicie ok, więc klikam na OK, potwierdzam i tym samym mam tutaj nic innego jak mój już przygotowany do założenia wieszak i mogę go wyeksportować w formacie S T L do mojej drukarki. Jak to robimy? Klikamy tutaj sobie na te, przepraszam, klikamy tutaj na tą sekcję, która się nazywa Nowy plik i wybieram sobie opcję trzy D Print. W opcji trzy D Print ja już mam tutaj przygotowaną aplikację, a przepraszam, nie mam, więc muszę sobie wskazać, w jakiej aplikacji będę z niej korzystał, więc przechodzę na dysk C, do folderu Program Files. Ja u siebie mam podpiętą drukarkę Prusa trzy D, więc wybieram sobie Prusa Slicer, bo to będzie moja aplikacja, z której będę korzystał. I teraz będę sobie Wybiorę sobie obiekt, który będę chciał wyeksportować i po kliknięciu na eksport tego obiektu ja już widzę ten model u siebie na symulatorze drukarki i tak naprawdę mogę go już sobie wydrukować, kliknąć na cięcie i za chwilkę okaże się, że po godzinie i czterdziestu sześciu minutach w bardzo niskiej jakości druku jestem już gotowy do tego, aby właśnie mieć już przygotowany ten model do tego, żeby go wydrukować na drukarce. Więc, tak jak mówiłem wcześniej, od rysunku technicznego, czyli tak naprawdę od naszego szkicu, przez szkic numer dwa, który dawał nam obiekty, przez wyciągnięcie uzyskaliśmy właśnie taki efekt, a wszystko to razem z urządzeniem Microsoft Surface i oprogramowaniem Autodesk Fusion trzy sześć zero, które w wersji edukacyjnej przypominam, że jest całkowicie za darmo.